Jacy są twoi dziadkowie? Mili. Jeden mój był dziadkiem fajnym. Zapomniany on się nazywał, ale, ale zobaczy, usłyszy, usłyszycie, kiedy, kiedy będzie już stary. Mój drugi dziadek nazywa się dziadek Leszek. Bardzo go lubię. Mieszka z babcią Jadzią i też, też czasem gotuje. Robi mi ulubione soski gazowane. Twoje babcie? Dwie. Lubię babcię Zosię i babcię Jadzię. Zawsze bab, u babci Jadzi są pyszne naleśniki z nutellą, serkiem moim ulubionym, a u babci Zosi zawsze moje ulubione M and M's z orzechami. Lubię je mazać w płatkach, to potem lepiej mi smakują.
Jest twoja babcia i dziadek.
Lubię się z moim dziadkiem bawić i bardzo ich kocham. Co lubisz zrobić em, z dziadkiem
I babcią.
i babcią? Babcią lubię robić, iść na lody, a z drugą babcią lubię robić budyń.
A z dziadkiem?
A z dziadkiem pomagać teckom. Co lubisz robić z, bab- z babciami?
Y, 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 co spać babcią
Spać.
i, i oglądać bajki. Jest twoja babcia.
Yy, robi mi naleśniki z nutellą i, i, i szyje pluszaki. Życzysz babci i dziadkowi?
Też, żeby pomagała, rozdawała talerze, żeby dziadek wyzdrowiał, żeby już nie siedział na fotelu i żeby nie był już taki stary.
Co lubisz robić z babcią?
Yy, Pomagać i się nią bawić.
Jakie masz wspomnienia z babcią Danusią?
Ona nas odwiedza i kupuje chipsy.
<laughs>
Jest twoja wymarzona babcia.
Miła. Lubi się ze mną bawić i kochana. Co lubisz się bawić z babcią?
Spiderman.
Co, co babcia pysznego ci robi na obiad?
Naleśniki.
Co lubisz robić z babcią Ireną?
Lubię, jak babcia mnie przyprowadza do przedszkola. Uczyć tatka i babcia.
Lego Wojsko.
I co jeszcze?
I Lego Pokémon.
Co chcesz powiedzieć babci i dziadkowi?
Lubię z babcią się bawić i ją bardzo kocham i lubię z nią przychodzić i z dziadkiem do mojego kuzyna i życzę im bardzo dużo zdrówka.
Co lubi twój dziadek robić na obiad? Eee, super pomidorową. Co możesz dać e, dziadkowi? I babci?
Lasy, buziaki.
Już. Co robisz, e, robić z dziadkiem? Bawi się. Co twoja babcia e, robi dobry, dobrego? Tak. A babcia, a babcia Jola? Bawi. Co lubisz robić z dziadkiem?
Y, nalądać y, książki.
Co lubisz robić z dziadkiem Janem?
Y, iść do sklepu.
Co lubisz robić z dziadkiem?
Lego Titanica.
Bardzo dziękuję ci babci i dziadkowi.
Za to, że robią z nami kremóweczki.
I co jeszcze?
I jeszcze rysują z nami i robią spacery. Chodzą do zoo.
A co z dziadkiem lubisz robić?
Y, grać, grać karty. I, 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 i lubię babciu grać karty w McDonaldzie. A jak, jak była mamą na McDonaldzie, to pojechała sobie na K F C.
Co lubisz robić z babcią?
Pomagać babci robić ciasteczka.
Kuba, co lubisz robić z babcią?
Super.
A co lubisz robić z dziadkiem?
Dziadek?
Dziadek lubi rowery i bardzo go kocham. Rob, robi mi czasami warkocze i, i, i chodzi ze mną do parku.
A z dziadkiem co lubisz robić?
Bawić się po co czyta
Co lubisz robić z babcią Beatą?
Beatą.
e, kolorować.
Oglądam i oglądam, a wreszcie bawimy się i leżymy na kanapie.
Masz jeszcze jakieś wspomnienia z dziadkami?
Tak. Przeglądamy sobie na telefonie.
A chodzicie na spacery?
Tak. Ale mi się nie podoba. Często? Ale jeden raz, jak byłem u dziadków Michałów, to, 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 to szłem na lolkę. Na lolkę. Ale taką wysoką.
I z babcią i dziadkiem robić.
Lubię grać z babcią w gry planszowe i z dziadkiem lubię chodzić na.
Co robisz, robić z babcią i dziadkiem?
Wytulać.
I co?
Dać buziaczka. I coś powiedzieć pięknego.
Co lubisz robić z babcią i dziadkiem? Ja lubię, jak babcia się robi piwniczki i wszystko ona robi. Co lubisz robić z dziadkiem? Hm? No, lubię się z nim bawić i wszystko.
Robić u dziadka.
Jak nam przywozi Coca-Colę.
U babci.
Zupę ogórkową.